Dziś y, otrzymałam książkę od Ewy Lewandowskiej, którą już zdążyłam przeczytać z dużą uważnością, ponieważ tego właśnie wymaga od nas. To książka pod tytułem Idę do Ciebie, Mamo. No i jak łatwo się domyślić, to jest też książka terapeutyczna, ponieważ Ewa opisała tam dziewięć ustawień systemowych, w których uczestniczyła i które z jej punktu widzenia były bardzo ważne i wpływały na jej ży- życie. Wpłynęły na jej życie. I to o tym właśnie piszę. Jest to też wyjątkowe, ponieważ prawdopodobnie zapisywała po kolei te, tą historię tych ustawień, bo one w jej życiu trwały kilkanaście lat. I kiedy po raz pierwszy pojechała na ustawienia, pojechała z myślą o tym, żeby się rozwieść z własnym mężem. A potem kolejno rzeczy się działy, sytuacje się zmieniały. Pracowała z mamą, z ojcem, z wujkiem, z innymi ważnymi, z dziećmi, innymi osobami, a na końcu z mężem, z którym jest do dzisiejszego dnia i te relacje są coraz lepsze. Książka, która jest prawdziwa o jej życiu i o przemianach, jakich doznała, uczestnicząc w ustawieniach według Bertha Hellingera. Polecam ją każdemu. Ewa Lewandowska, u niej bezpośrednio możecie ją nabyć. Ewa jest też nauczycielem Vedicart, prowadzi warsztaty i przeszła przez wiele, wiele różnych kursów w trakcie swojego osobistego rozwoju, więc kontakt z nią na pewno będzie ciekawym spotkaniem. Serdecznie polecam.